Już.
Buenos Aires, piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie w tym uroczystym dniu sto pięćdziesiątej trzeciej rocznicy urodzin marszałka Józefa Piłsudskiego. W pierwszej kolejności jej ekscelencję ambasador Rzeczypospolitej Polskiej w Argentynie, panią Aleksandrę Piątkowską, prezesa Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej, oddział Buenos Aires, pana generała Alejandro Gustavo Scheinera, wiceprezesa Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej, oddział Buenos Aires, panią Teresę Uzarowicz-Bąk, kapelana Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej, oddział Buenos Aires, ojca kapitana Olafa Kazimierza Bochnaka, członków Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej, oddział Buenos Aires, pana Jerzego Bąka. Zapraszam teraz nas wszystkich tutaj obecnych do wspólnego odśpiewania hymnu Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej, pieśni patriotycznej My, Pierwsza Brygada.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to strzelecki los, legiony to żołnierska buta, legiony to ofiary stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
Bo
Ile cierpienia, o ile krwi wylał czy łez, pomimo to nie ma wątpienia, dodajmy sił wędrowcy kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasza los, na stos, na stos. Mówili, że wszyscy ranieni, nie wierząc w to, że pięć tu, Lecz są osamotnieni, był nasz drogi wóz.
Osamotnieni, a z nami nasz drogi wóz. My, pierwsza brygada.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życie los, na stos, na stos.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu prezesa Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej, oddział Buenos Aires, pana generała Alejandro Gustavo Scheinera.
Wasza Ekscelencjo, Panie Ambasadorze Rzeczypospolitej Polskiej Aleksandrze Piątkowski, przedstawiciele Polskiego Stowarzyszenia Piłsudskiego w Argentynie i specjalni goście tej uroczystości. Marszałek Józef Piłsudski urodził się piątego grudnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku w Słubowie. Każda rocznica urodzin marszałka, jak dzieją się sto pięćdziesiąt trzy, jest uroczyściem obchodzenia w oddziałach i okręgach Związku Piłsudskiego Rzeczypospolitej Polskiej. Marszałek Piłsudski dał Polsce wolność, granice, moc i szacunek. Te słowa wypowiedziane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Ignacego Mościckiego i pogrzebu Józefa Piłsudskiego znakomicie charakteryzują rolę marszałka w dziejach Rzeczypospolitej. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku jako naczelnik pa- państwa rozpoczął proces odbudowy państwowości polskiej oraz Wojska Polskiego. Jako naczelnik W O S poprowadził wojsko do wojny o granicy wschodniej Rzeczypospolitej. W tym roku dwa tysiące dwudziestego urodziny marszałka Józefa Piłsudskiego po raz pierwszy obchodzi się powstaje dwudziestego pierwszego listopada już Związek Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej, oddział Buenos Aires, Argentyna. W dniu tym składam wszystkim Piłsudczykom życzenia pomyślności, zdrowia i trwania przy celach naszej organizacji, mimo trudnego czasu, przede wszystkim krewnym osobom i czynem marszałka Józefa Piłsudskiego. Przypominajmy młodym pokoleniom, kim był mars- marszałek Piłsudski, czego dokonał i jakimi kategoriami kierował się, by kochać umiłowanie ojczyzny.
W te dni, kiedy są obchodzone sto rocznice tamtych historycznej niepodległościowych wydarzeń, Związek Piłsudczyków Oddział Buenos Aires dziękuję za marszała i za wolność drugiej Rzeczypospolitej do dzieło marszała Piłsudskiego i wiernych mus, mus, muszą żołnierzy, których etos zwycięstwa zawarty w ich słowach patriotycznych. Bóg, honor i ojczyzna powinien być dzisiaj przykładem inspiracyjnym do zaangażowania dla dobrą ojczyzny. Jesteśmy tu dziś, panie marszałku, w stolicy Argentyny, w dniu twojej rocznicy urodzin, pod twoim pomnikiem, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku wybudowali Wspólnota Polska w Argentynie, Towarzystwo Polskich Legionistów oraz polscy kombatanci drugiej wojny światowej. Mówiłeś, ukochałem ten polski naród. Jak widzisz, naród ciebie też kocha. Nie, ta dzisiejsza uroczysta, ten nasz e, hołd urodzinowy na cześć marszała Piłsudskiego będzie podziękowaniem za to, że możemy się cieszyć pokojem i wolną Polską. Chcemy, aby postać niewdzięczonego wodza narodu mocniej odtrwała się w pamięci i wyobrażeniu społecznych Polaków, tak w ojczyźnie, jak i na emigracji. Pamięć historyczna i marszałka i jego legionów to fundamenty mostów do niepodległej. Tych fundamentów strzeże Związek Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej. Marszałek Polski Piłsudski jest najważniejszą postacią wśród tych, którzy się przyczynili do odzyskania niepodległości sto dwa lata temu. Kultywowanie pamięci to nasz patriotyzm. My tu dziś przychodzimy, jesteśmy wdzięczni. Pokazujemy swoją postawę, że pamiętamy o tamtych czasach. Musimy wskrzesić ducha służby. Ojczyzna jest panią, której należy służyć, bez względu na przekonania polityczne. To nasz serdeczny i szczery hołd pamięci marszała Józefa Piłsudskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu prezesowi za jego słowa. Proszę teraz o słowo jej ekscelencji ambasador Rzeczypospolitej Polskiej w Argentynie, panią Aleksandrę Piątkowską.
Szanowni Państwo, w imieniu Ambasady Rzeczypospolitej Polskiej w Buenos Aires pragnę serdecznie podziękować Związkowi Piłsudczyków Rzeczpospolitej Polskiej Oddział w Buenos Aires za zorganizowanie tej uroczystości. Jesteśmy tutaj, przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego. Tak niedawno obchodziliśmy kolejną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska odzyskała niepodległość po stu dwudziestu trzech latach zaboru. Tu właśnie składaliśmy również wieniec, dziękując marszałkowi Piłsudskiemu za jego wizję wolnej Polski, za to, co dla nas uczynił. Tak samo dzisiaj składamy mu hołd. To on powiedział, że bez przeszłości nie istnieje żaden naród. Dlatego właśnie dzisiaj, pamiętając o przeszłości, budujemy przyszłość Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za słowo pani ambasador z tej dzisiejszej uroczystości okazji. W kolejności zabierze głos, zaprosi nas do wspólnej modlitwy kapelan, kapelan Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej, oddział Buenos Aires, ojciec kapitan Olaf Kazimierz Bochnak.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Święty Jan Paweł drugi, którego stulecie urodzin obchodzimy w tym roku, często powtarzał, jak ważną dla Polski postacią był Józef Piłsudski. Marszałek Piłsudski był uważany przez Karola Wojtyłę za najwybitniejszego Polaka dwudziestego wieku, w ogóle za jednego z największych w całej naszej historii. Polski papież w swojej książce Pamięć i Tożsamość napisał: wiecie, że urodziłem się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym w maju, w tym czasie, kiedy bolszewicy szli na Warszawę. I dlatego noszę w sobie od urodzenia wielki dług w stosunku do tych, którzy wówczas podjęli walkę z najeźdźcą i zwyciężyli, płacąc za to swoim życiem. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kiedy Karol Wojtyła przyszedł na świat w Wadowicach, marszałek Józef Piłsudski zatrzymał pochód bolszewików pod Warszawą.
I za to należy się marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu wieczna pamięć, szacunek i cześć. Jan Paweł drugi powiedział kiedyś: ojczyzna jest naszą matką, wiele wycierpiała. Ty, drogi marszałku, jesteś częścią naszej ojczyzny. Niech żyje wolna, suwerenna Polska. Matko Boska Ostrobramska, dziękujemy za marszałka, za tę wolność i niepodległość, którą możemy się dzisiaj cieszyć. Dziękujemy dziś Bogu i Matce Bożej Częstochowskiej, Królowej Korony Polski. Dziękujemy tamtym pokoleniom, marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu, pamiętając, że dla nas wolność to dar, ale jednocześnie wielkie zadanie, wielka odpowiedzialność. Nigdy nie zapominajmy o tym. Módlmy się za prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, za nasze władze państwowe w naszej ojczyźnie i przedstawicieli pracujących w ambasadzie Rzeczpospolitej Polskiej w Buenos Aires, aby ich służba dla narodu i każdego człowieka przyczyniła się do pokoju w świecie i w naszej ojczyźnie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za Polaków w Argentynie i żyjących w innych krajach na emigracji, aby pozostali wierni Bogu, Ewangelii i krzyżowi oraz aby byli godni spadkobiercami niezapomnianego pontyfikatu największego z rodu Polaków, świętego Jana Pawła drugiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci i młodzież, aby byli nadzieją Kościoła i Ojczyzny oraz aby dojrzewali do pełni chrześcijaństwa pod opieką Matki Bożej, Królowej Polski. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych wszystkich, którzy przelali swoją krew, oddali swe bezcenne życie dla odzyskania niepodległej Ojczyzny, aby Bóg wynagrodził ofiarę Ojczyźnie Niebieskiej życiem wiecznym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Nastąpi teraz poświęcenie pomnika marszałka Józefa Piłsudskiego przez naszego kapelana Związku.
Panie Boże, Ty chcesz, abyśmy wspominali męstwo i odwagę marszałka Józefa Piłsudskiego i żołnierzy Wojska Polskiego, którzy w bitwach przelali krew za wolność i niepodległość Rzeczpospolitej Polskiej. Pobłogosław pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego, który upamiętnia ofiarę jego życia i jego żołnierzy. Niech słowa wyryte w kamieniu utrwalą w pamięci ich bohaterstwo, a w przyszłości przypominają pokoleniom Polaków o cenie miłości Boga i Ojczyzny. Przez Chrystusa Pana naszego. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiony Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Moment, moment kulminacyjny dzisiejszej uroczystości, uroczystego aktu, złożenie wiązanki kwiatów pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego w hołdzie tego wielkiego Polaka z okazji sto pięćdziesiątej trzeciej rocznicy jego urodzin. W delegacji wystąpią prezes, wiceprezes i kapelan Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej, oddział Buenos Aires. Zaśpiewamy teraz jeszcze wspólnie Boże Coś Polskie. Boże coś
Polskę przez tak liczne wieki
otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją otamia tarczą swej opieki, Jesteś, które przygnębić ją miały, przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.
Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.
Dziękuję wszystkim bardzo za przybycie na dzisiejszy honorowy akt ku czci marszałka Józefa Piłsudskiego w dniu jego rocznicy urodzin. Z tej okazji również przesyłamy serdeczne pozdrowienia dla wszystkich Piłsudczyków, tak w ojczyźnie Rzeczypospolitej Polskiej, jak i na całym świecie. Dziękujemy bardzo.